Lew i bliźnięta. Energia nie do zatrzymania. Jedno błyszczy, drugie gada. Jedno uwielbia być w centrum uwagi, a drugie wszędzie naraz. To jak połączenie królewskiego bankietu z festiwalem słów. Głośno, barwnie i absolutnie nieprzewidywalnie. Lew kocha być podziwiany, a bliźnięta uwielbiają mówić. Wszystko jest okej, dokąd bliźniak nie zagada się z kimś innym, a lew nie zauważy, że światło reflektorów nagle zgasło. To związek, w którym nigdy nie będzie ciszy, a chaos będzie go pod dostatkiem. Ale jeśli znajdą wspólny rytm, to lew da kierunek, a bliźnięta pomysły. Razem mogą rozkręcić coś spektakularnego. Związek jak pokaz fajerwerków, piękny, hałaśliwy i pełen zachwytów. O ile nikt nie zapomni, kto tu jest gwiazdą, a kto zapowiadaczem. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, napisz do mnie.